Cześć!
Witajcie na kanale Marzena.
I Marek. A za nami taram, żelazko! Bo Marzenka pracowała.
Żelazko, no musi się wystudzić żelazko, no wiadomo, żeby zanim je schowam, ale to w ogóle nieważne.
Bo mówi żelazko za nami. Ba. W którym domu nie ma żelazka?
Dzisiaj
Jest poniedziałek.
kolejny dzień, vlogujemy. My vlogujemy, Marek.
Wiem.
Idziemy do kina. I
A nagrywa to znowu coś? Nagrywa.
lubicie kino, lubicie chodzić na seanse filmowe, dajcie łapkę w górę, piszcie, na czym ostatnio byliście w kinie. Może zgapimy od nich, co?
A my na jakim film byliśmy ostatnio w kinie? Na jakim byliśmy ostatnio w kinie?
Fajny był film, Śnieżna Paczka.
A, właśnie. Zapomniało mi się. Bo chyba przysnąłem jak zwykle. Ja zawsze w kino przysypiam. Zawsze jest taki standard. 1/3 oglądam, na 2/3 zasypiam i potem się budzę.
No dobrze, ale to zależy chyba od gatunku filmu, bo jakiś film jest chyba jakiś sensacyjny, nie wiem, szpiegowski.
A czemu w ogóle jestem tak ładnie ubrany w koszuli? To jest rzadkość, bo robiliśmy zdjęcia.
A nie, słuchajcie, bo my mamy taki zwyczaj, takie już tradycję mamy, powiedzmy, że co roku, jak są święta, robimy sobie takie rodzinne zdjęcie tu w naszym mieszkaniu, przy stole, przy choince, wiecie.
Tu przy stole. No wiecie, jest 6 stycznia, my świąteczne strzeliliśmy, nie? Bo się zapomniało wszystkim.
Ostatnio... Nie, no ale to jest nadal, wiesz, jakby to bożonarodzeniowy klimat.
Ostatni dzień. W ogóle do dzisiaj musiała być choinka, od dzisiaj można sprzątać.
Nie, ale Boże, oktawa w ogóle, no oktawa w ogóle, cały czas bożonarodzeniowy trwa do i choinki, i szopki, tak, do 2 lutego.
Do 2 lutego. No ale nie, słyszałem w telewizji, że do dzisiaj trzeba było mieć choinkę, do 6.
Trzeba było mieć. My mamy zawsze dłużej choinkę.
Bo wiecie, jest 6 króli, nie?
Na razie wam powiem, że się nie sypie. Jest fajna jodełka.
Ale nie zajarzyłaś. 6 króli, nie?
Ojejku, głupoty gadasz, nie powtarzam.
No ale ktoś tak powiedział w Polsce.
No ale to chyba, wiesz co, no. <clears throat> Marek, jakby co, to zawsze będzie trzech króli. Bez względu na to, kto co powie i jak usłyszysz.
Ba.
A ja właśnie a propos zdjęć, ostatnio miałam fazę, skorzystałam z promocji w Empiku.
A ja ci to wziąłem hazę.
Fazę. Z promocji w Empiku tam jest minus 20%, dostałam taki kupon i...
I w ogóle, słuchajcie, i tak tanio wyszło. Bo nawet bez promocji to za 100 zdjęć wyszło 20 chyba 3 złote.
No, dokładnie 102 zdjęcia. Wywołałam sobie różne. No, ostatnie jakieś wydarzenia, ale też jakieś takie sprzed potopu.
Jak jeszcze Michaśka jadła w czerwonej kuchni.
Jak z Michasią byliśmy właśnie w Zakopanem, jak miała 3 latka. Tu nasza kuchnia inaczej wyglądała. Może wam kilka zdjęć pokażę, jak przyniosę do domu. Takie wywołane już stare nasze. Ale wiecie, ja lubię takie zdjęcia, bo teraz się robi...
Ja sobie tak wstanę. Wygodniej mi, bo Marzena wyszła w słowotok, więc proszę.
Nie, no to ty właśnie wejdź.
Dobra, nie no, mi chodzi o to, mi wygodniej.
Ale chodź i nie, ja tylko mam, czy wy też tak macie? Ja bardzo lubię takie papierowe zdjęcia.
Ja znowu wolę zdjęcie takie niepapierowe, Tylko elektroniczne, bo gdzie jesteś na telefoniku, sobie po paru latach możesz nagle, o, idziesz na wczasach i nagle, ty patrz, sprzed 3 lat zdjęcie.
A jak się skasuje?
A jak ci się zniszczy papierowe? To nie ma reguły.
Nie wiem. No ja przynajmniej,
A przepraszam bardzo, kiedy ostatnio oglądaliśmy nasze zdjęcia z wesela?
ja czasami oglądam zdjęcia ogólnie, no tak, ale ja lubię zajrzeć, bo to są takie zdjęcia, których nie mam w telefonie sprzed iluś 9 lat, 10.
Jak porządki robi w szafie. <laughs> Ba, bo wtedy byliśmy piękni młodzi, 10 lat temu.
No ale masz takie zdjęcie w telefonie.
Ja byłem czarny jak mój aparat.
Nie, nie byłeś aż taki czarny, przesadzasz.
Jak to nie? No nie.
Napiszcie w ogóle, jakie wy lubicie formy zdjęć. Czy lubicie takie właśnie tradycyjne w albumach, ble, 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 czy wiecie, paluszkiem po telefoniku. Dobra, koniec gadania, bo się spóźnimy na seans.
Schodzę. Sorry, 16:15.
Jedziemy. Witamy się z wami dzisiaj. Gdzie my jesteśmy? W Katowicach.
W Katowicach.
Słuchajcie, kiedyś na tym placu już jeszcze niedawno był jarmark bożonarodzeniowy, a teraz już nie ma.
O, ładny widok, nie jest?
Pustki. Jeszcze choinka została.
No jeszcze trochę zostało atrakcji.
Już rozbierają to, no. I tak Katowice wyglądają pięknie za dnia, z poziomu trzeciego piętra.
Z poziomu trzeciego piętra.
Pięknie jest dzisiaj pogoda śliczna, a tam jakaś grupka chyba idzie.
No.
Wiecie, teraz jedziemy na dół, nie? <laughs>
Czyli specjalnie wziąłeś widzów, żeby tu przyjechali na górę.
Tak, lodowisko, patrzcie. Jakie fajne mieliśmy lodowisko.
Dalej jest, ono działa.
Tak, no. Zobaczmy jak długo. Niedługo zaczynają się u nas ferie, więc dzieci na pewno tu będą chciały przychodzić. Nie? Żeby skorzystać z zimowej atrakcji. A my czekamy nadal na śnieg na Śląsku. Nie ma. Idziemy. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą odsłoną kosmetyków. Pod ostatnim filmikiem i na YouTubie w komentarzach i na Instagramie było bardzo dużo dla mnie, bardzo dużo komentarzy. Bardzo dziękuję za nie, bo w nich polecałyście różne podkłady, bo z tym mam problem, bo o tym mówiłam w filmiku. No i rzeczywiście jest spora lista. Ja sobie to spisywałam, także muszę teraz jakiś czas pobuszować w drogeriach i wypróbować, przetestować. Jak trafię na taki już, że będzie mi pasował, to na pewno Wam dam znać. Podobnie jak było z podkładem, z tym pudrem, przepraszam, Laury Mercier. Dzisiaj taka odsłona pielęgnacyjna, bo na ostatnim filmiku tam troszeczkę pokazywałam tych kosmetyków do makijażu. Mam tu ze sobą <laughs> na stoliku, przede mną lampa. Jak ktoś nie widział na Instagramie, jak to wygląda, to może wpadać i zobaczyć, jak wyglądam, jak nagrywam właśnie tego typu filmik tutaj. To jest takie moje miejsce wydzielone w pokoju. Najlepiej tu, najwygodniej, bo mam dostęp, wiecie, wszędzie.
I siedzę. Dobra, dzisiaj będą takie pielęgnacyjne kosmetyki. To będą różne jakby, że tak powiem, strefy ciała. Nie tylko twarz, także zostańcie, oglądajcie. Jeżeli chcecie kolejny taki filmik, ale już na przykład z tym, czego używam do włosów, jakieś kosmetyki, to dajcie koniecznie łapkę w górę i na pewno gdzieś tam we vlogu znowu będzie taka wbitka. Dobra, zaczynamy. Pierwsze, co mam pod ręką i od razu jedziemy. Krem. To jest krem, który jest jakby ulubiony przez Marka. Ja firmę znam z Dermiki, kremy, zresztą pod oczy też używam, ale krem akurat teraz mam trochę inny do twarzy. To jest krem z Dermiki Block Age. <clears throat> Krem cofający efekty starzenia na noc. Akurat taką ma, że tak powiem, teraz wersję tego kremu. Nie wiem, czy to widać. No znowu muszę tak, jak wiecie. <laughs> Jedziemy dalej, bo to <laughs> nie może tak długo trwać. Odkrycie roku 2019 na bank, kupiony w Krakowie. <laughs> Chyba tam gdzieś we vlogu pokazywałam Wam. Lorient. Taki krem z dużą ilością oleju arganowego, też przeciwstarzeniowy. No po prostu ten jest super. Marek mi go podkrada, też go używa. Mówi, że jest świetny. Służy mu tu wysuwana taka pompeczka, chowana. Naprawdę bardzo aksamitny, piękny taki zapach kremowy, pudrowy bardziej. No i rzeczywiście, ja szczególnie po kąpieli go używam na noc, ponieważ jak wychodzę spod prysznica, czuję po prostu później bardzo mam wysuszoną skórę. Jak sobie tego kremu nałożę, od razu czuję taką ulgę, no po prostu ekspresowo. Bardzo fajny kremik, polecam. I kolejny krem, który mam tutaj ze sobą, to jest odkrycie. No też nie znam tego kremu, markę znałam, The Body Shop, ale krem odkryłam otwierając jedno z okienek w kalendarzu adwentowym, Carrot Cream. Też pokazywałam ten kremik w jednym we vlogu. Bardzo lubię. Ten z kolei lubię sobie nałożyć na dzień. Fajny, też taki nawilżający, bardzo ma lekką taką konsystencję, szybko się wchłania. Super sprawa. No i przede wszystkim naturalne składniki. Kolejna rzecz to jest maseczka. Maseczka do twarzy, w której też mam zdjęcie na Instagramie, także możecie mnie zobaczyć, jak się prezentuje. Jak ona pięknie pachnie, tak bardzo odświeżająco. Maseczka, która zawiera liście herbaty. Na mnie to wrażenie zrobiła ta herbata, te liście herbaty, które rzeczywiście tu się znajdują. Ona ma taki, ta maseczka ma taki charakter bardzo oczyszczający, dogłębnie raczej oczyszczający, no i taki matujący. Jak się ją nakłada, to od razu czuje się taki efekt pieczenia na twarzy.
No tak około 10-15 minut, ona tak zastyga, zasycha, no i później się ją zmywa. Ale lubię też maseczki, tak zwane maseczki w płachcie. To nie jest akurat, to nie ma znaczenia, że to jest ta maseczka, bo jakoś nie mam firmy, którą mogłabym Wam w 100% polecić, bo stosowałam różne i każda była fajna, miałam nawet taką maseczkę z Klairs. Bardzo lubię też te maseczki, no wiadomo, wieczorkiem, zazwyczaj wieczorem lubię sobie nałożyć. Kolejna rzecz, tu sobie odłożę, żeby mi się tutaj nie mieszało, nie wchodziło jedno w drugie, to będzie demakijażu trochę. Demakijaż też sprawdzony, już mi się kończy, puk, puk, puste. Takie mleczko z L'Oreala, skóra normalna i mieszana, przepraszam, L'Oreal Skin Expert Paris. No i kolejna rzecz, to już jest mój drugi taki pojemnik For Long Lashes, nawilżający płyn micelarny do demakijażu oczu i twarzy, to firma Oceanic. To już jest kolejna buteleczka, której będę używać, ale też bardzo lubię. Fajnie, tu bez problemu, tusz do rzęs, radzi sobie z nim bardzo dobrze i jest bardzo delikatny. Przy okazji tutaj tego For Long Lashes też powiem o takiej odżywce do rzęs, którą stosuję już, no chyba, czekajcie, już mam chyba trzeci miesiąc. Także tu już mam końcóweczkę tego preparatu, takie serum. Ja Wam powiem, że ja faktycznie zauważyłam, że te rzęsy troszeczkę podrosły. Czasami tak śmiesznie, bo ja widzę, że jeden włosek tak jakoś się wybił ponad inny, ale faktycznie te rzęsy są dłuższe. Kolejny zestaw kosmetyków pod oczy. No wiecie, to jest tak, że trzeba też zadbać tu o te okolice. Tu jest skóra bardzo wrażliwa. U mnie też ona dosyć szybko się wysusza. No i ze względu też na upływający czas i latka lecą, wiecie, <clears throat> trochę trzeba też tam pokombinować, coś nałożyć. Dobrze, i jeżeli chodzi o kosmetyki pod oczy, to ja mam bardzo różne, ja nie mam jakiegoś konkretnego zestawu czy jednego kremu. Używam różnych rzeczy i to się zmienia u mnie w łazience. Akurat pokażę Wam to, co mam teraz i czego teraz używam, czy używamy, bo Marek też stosuje. To są takie dwa kremy, właściwie żele pod oczy, Floslek z Farmy, żel do powiek pod oczy, ten jest ze świetlikiem i babką lancetowatą, a ten jest z arniką. I to, wiecie, jak mi się złapie, raz jest pomarańczowy, raz jest zielony. Kolejny krem pod oczy, To jest właśnie z Dermiki, bo to kiedyś też Marek kupił taki krem. On już jest w pompce. Ja bardzo też lubię tego typu kosmetyki, nie będę tu wyciskała. Hialuronowy krem pod oczy i na powieki. To jest fajne, że i na dzień, i na noc, i na powieki, bo czasami no, unikać właśnie gdzieś tam, żeby się nie dostało, a jeżeli jest na powieki, to rzeczywiście on jest bardzo taki delikatny. I też go stosuję. Kolejna część ciała to będą nogi, ręce, stopy i dłonie, może tak powiem. To będzie precyzyjniej. Ostatni krem, <laughs> który odkryliśmy, to jest krem do rąk z dużą zawartością oleju arganowego. No i właśnie to jest ten kosmetyk, który też zakupiliśmy w tej drogerii Lorient. Bardzo fajny, no już jest też, wiecie, no puściutko. Mała tubka, więc trzeba będzie sobie dokupić, ale podobnie jak z kremami pod oczy, do rąk mamy też różne inne kosmetyki, różne inne kremy z różnych innych firm, marek. Także no akurat tego teraz używamy. Kolejny krem to jest krem do stóp, zmiękczający skarpetki. Krem kompres do stóp z rogowaciałych pięt z Perfekty. No i to jest taki krem, który rzeczywiście od dłuższego czasu też używamy, stosujemy. Kolejna rzecz, The Body Shop, też takie odkrycie tamtego roku, taki krem do stóp, który ma funkcję takiego chłodzenia. Pachnie miętą. Po nałożeniu czuć od razu takie zimełko, takie zimno, taki chłodek, przynosi bardzo dużą ulgę. Bardzo go lubię. Na koniec mam trzy takie rzeczy. Jest taka maska peel off oczyszczająca pory, węgiel bambusowy, redukcja zaskórników i zmatowienie. No i to jest maseczka znowu kolejna z wielu, których ja używam, tak zapakowana. Także pewnie kiedyś pojawi się na mojej twarzy, może na jakimś Insta. To jest bardzo ważny element naszej pielęgnacji, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji w ogóle twarzy, ciała. Z Holiki taki żel aloesowy, 99% aloesu. No, już nam tutaj <laughs> zeszło tego trochę, ale tak jak jest w opisie, żel wielofunkcyjny, który łagodzi zaczerwienienia, podrażnienia, doskonale nawilża, idealny dla każdego typu skóry. I szczególnie to jest, tego żelu używamy do twarzy najczęściej. Aczkolwiek, wiecie, tym się można wysmarować po całości, że tak powiem. No i na koniec, słuchajcie, hit. To będzie hit kosmetyczny, jeżeli chodzi o pielęgnację w naszym domu. Jest to kosmetyk, który zawsze jest w naszej łazience. Tak jak się zmieniają różne, wiecie, kremy pod oczy, maseczki i tak dalej, toniki, mleczka. Tak, ten krem jest zawsze i wierzcie mi, jest używany i schodzi, i schodzi. I używamy go wszyscy, nawet Michasia. I to jest, uwaga, uwaga, teraz werble.
Krem Nivea. Jest to taki kosmetyk, który no po prostu służy nam na co dzień. Naprawdę bardzo fajny, sprawdzony, wieloletni krem. My go z Markiem znamy od dzieciństwa. Także Nivea zawsze króluje u nas. Mamy ją ze sobą na wyjazdach, na wakacjach, na feriach. Marek ma swoje pudełeczko w plecaku, nosi ze sobą, także mówię Wam, to jest u nas chyba najlepszy produkt, jeżeli chodzi o pielęgnację taką wspólną, rodzinną. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Piszcie mi teraz komentarze odnośnie tych kosmetyków. Może Wy macie też jakieś sprawdzone swoje kosmetyki i polecacie. No takie, których ja tu nie pokazałam, czy nie znam. Może jakaś fajna maseczka, może właśnie coś pod oczy. I właśnie tak jak już kiedyś mówiłam, YouTube jest fajną też platformą do tego, żeby no, zdobywać wiedzę, czegoś nowego się uczyć, poznawać, także wymieniać się jakąś wiedzą na różne tematy, nie tylko kosmetyczne. Dobrze, to tyle z mojej strony. Do zobaczenia za chwilę. Przede mną dzisiaj taki zestaw, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Pierwsza rzecz, bardzo fajne, byłam w Hebe, kupiłam sobie taką płukankę do włosów, której zawsze używam. Pokażę Wam w jednym z odcinków właśnie, czego używam do włosów, ale to będzie właśnie potem. I taka fajna ściąga, pędzel do makijażu. Dostałam w gazetce z Hebe, bo gazetkę i z gazetki właśnie to pochodzi. Taka wkładeczka. Bardzo fajna sprawa. Różne rodzaje pędzli, do czego, wielofunkcyjny, jak stosować. Super to wygląda. No i też taka porada dla tych, którzy no, nie są profesjonalistami, jeżeli chodzi o temat makijażu. No i ja do takich też się zaliczam. Kolejna sprawa to jest to. No i tu muszę się chwilę zatrzymać przy tym. Byłam dzisiaj w sklepie, w różnych sklepach, spożywczym, w Rossmannie, w Hebe i tak dalej. Byłam też w Carrefourze, no i tam, <sighs> ojejku, no właśnie, dopadła mnie ta chcica na coś słodkiego. Wezmę coś bardziej zdrowego może. Marek się śmieje. No i wzięłam takie jakieś musli, batony, wiecie, takie rzeczy. To jest bakalant, co? 5 orzechów. Ja lubię orzechy, chociaż czasami można zęby postradać. I takie musli też, czekolada z Nestle, z płatkami owsianymi. Ten jest musli z bananem, czekoladą, też płatki owsiane, musli takie.
No i tak sobie zjadłam. No ale przyszłam do domu, jednego zjadłam, właśnie zjadłam tego. Przyszłam do domu i zaczęłam czytać, wiecie, opakowania, zaczęłam czytać tutaj skład. No i nieźle się zszokowałam. I właśnie w tym momencie Marek zapytał, dlaczego byłam taka zszokowana. Otóż przeczytałam ten skład, mówię ci, nie?
No i czytamy, i co jest?
Na batonikach.
Uwaga, czytamy skład.
Jedna rzecz...
Orzechy arachidowe, bardzo dobre. Cięte nawet.
No to lepiej dla zębów.
Dalej. Co tu jeszcze jest?
Ale jedna rzecz mnie zaniepokoiła.
Chyba mi się wzrok pogorszył. A to takie małe te napisy są, a chyba celowo.
Tak, słuchajcie, zaniepokoiła mnie jedna rzecz, czyli obecność oleju palmowego w batonikach. No i zaczęłam właśnie czytać i tak, w tych batonikach z Bakalandu wyczytałam, że jest olej palmowy.
I tak dalej.
Już kiedyś do mnie dotarło, że olej palmowy nie jest zdrowy.
No bo w ogóle się mówi, nie? Wiele razy mówiono, że olej palmowy jest w chipsach, niezdrowe, nie jedzcie chipsów.
Tak, to znaczy wiecie co, w stanie takim, że tak powiem, płynnym on nie jest taki nieszkodliwy.
Płynnym.
Najbardziej szkodliwy jest ten olej palmowy w stanie stałym. Tak, i wtedy jest bardzo niedobry dla naszego organizmu, szczególnie jeżeli chodzi o takie sprawy miażdżycowe.
I nowotworowe chyba też, nie?
Chyba też w jakimś stopniu. No i właśnie bardzo mi to zdziwiło. Taki zdrowy wafelek, wiecie, nie?
Batonik.
No, batonik, 5 orzechów, w ogóle musli, ewidentnie.
Ale wiecie o tym, że często się spotyka coś takiego, że w ładnych opakowaniach EcoFit
Nie jest właśnie fit.
zawartość nie jest EcoFit.
No bo niby orzechy, niby to.
Jeszcze musi być EcoFit, EcoFit, dobrze, EcoFit, no.
Niby orzechy, niby coś tam, wiecie, a okazuje się, że tu jest właśnie ten olej palmowy. No i sobie tak czytam, czytam i że ten olej palmowy to tu jest 15% oleju. Ale nie, no muszę jeszcze tutaj udowodnić, że no tutaj nie ma tego oleju palmowego. Jest olej, ale olej już wam czytam. Olej słonecznikowy tu jest.
A to zdrowy, bo ze słonecznika.
No, no. <laughs> Ale chodzi o to, że jest zdrowszy.
Mamy napój, wodę kokosową, ale wiecie co?
Batoniki.
To też jest jakieś już częściowo chyba przerobione, znaczy nie.
Mnie się też wydaje, wiesz?
Ale popatrzcie, jak to ładnie wygląda, nie?
Bo Marek się, wiecie, tak zafascynował, patrzcie.
Nie, bo słuchajcie, bo ja zawsze kupuję taki świeży kokos, nie? Kupujemy ten...
A ten jaki jest?
A ten jest... No, ale ten świeży jest taki biały, w takiej tej otulinie zewnętrznej. W środku też jest ten orzech.
No ale to jest też orzech kokosa, jakbym ci tak, wiesz.
Ale co ty robisz? Przemoc na kanale. No ludzie, no to ci film YouTube przyblokuje, bo YouTube jest bardzo wrażliwy w ogóle.
<laughs> Ale tak, no tak, bardzo dobrze.
On się taki wrażliwy zrobił, tylko szkoda.
Bardzo dobrze, no ale jak ty?
Ale czemu YouTube nie jest taki wrażliwy na wszystkie patostreamery i tak dalej i to wszystko?
Tak, to też uważam.
Ile jest takich kanałów?
Tak. Taki jest kokosik. Strasznie twardy, ale żeby się z niego napić, popatrzcie, taka instrukcja jest.
No ba. Ale jak się kupuje ten...
Są takie dwa cosik.
Ale ten wymień sobie tą kamerę. Ale jak się kupuje ten taki biały, to jego lepiej tak nożykiem cyk i on fajnie odchodzi.
No ale Marek, no sam to kupiłeś.
Ja wiem, bo... A wiecie czemu to kupiłem?
Bo z ciekawości.
Bo oczy, nie, bo po prostu to jest takie fajne.
Co tu jest fajnego w tym?
No fajnie się prezentuje, nie?
Dobra, no i mamy słomkę i mamy takie coś.
Słuchajcie, jak byłem dzieckiem za komuny, jakby takie coś ktoś przyniósł do szkoły, matko, jako furora.
No ale co byś z tym zrobił?
No pokazywać, Boże, wszyscy by się
Ale ja nie wiem do końca, co ja mam... Czekaj, czekaj.
No wydłubać trzeba.
Tutaj, aha, no to słuchajcie, mamy takie dwie rzeczy. Stick. Co tutaj to jest?
No taki patyczek.
Łe, ty, ale to też jakieś bambuskowe jest.
No, ale trzeba tego chyba, nie?
Dobra, no to Marek, dziabaj.
Tu jest, patrzcie, tu nawet strzałeczka zrobiona.
To jest... Ej, ale bajer. Czekaj.
No ale wiesz co, no. Widzisz?
To aż tak?
O i proszę.
Już, już, już wyszedł miąższ.
No wiem, no ale muszę...
Dobra.
Ło.
Wow, patrzcie, jest fajne. Uwaga, teraz otwieramy słomeczkę. A słomeczka jest nie byle jaka, bo zobaczcie to.
A mówiłaś gdzie to kupiłaś?
Patrzcie, patrzcie, widzicie to?
No każda słomka, nie?
Nie, no taka wysuwana.
Ale już słomka nie eko, bo plastik. Chyba że jakiś ten.
Ty, i pijemy. To co, na zdrowie?
No to pij. Nie mów na zdrowie, bo ci YouTube film przytnie.
Hmm?
<laughs>
Nie, no nie przesadzaj.
Bo YouTube jest wrażliwy.
Ej, tu nic nie ma.
A nie ma. Jest, ja puste.
Puste.
Ej, ale siorbie. Ale wiecie, że ta woda inaczej smakuje niż z tego świeżego. Ale nie jest to taka woda, jak się kupuje ten świeży kokos.
Kokos świeży bio to jest, wiesz? To może to bio coś znaczy.
Jak to już jest bio, nie?
<laughs>
Jak to już jest bio, to powodzenia.
Ale jakby nie było, jest dobre, smaczne.
Nie, nie smakuje mi.
Ale ja wolę to świeże też.
Słuchajcie, ja powiem wprost. Ta wersja ochyda. Żałuję, że kupiłem <laughs> 3 sztuki.
O nie! Dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga.
Że jesteście z nami w nowym roku?
A następny vlog to już będzie taki, to już będzie sobotni vlog.
Czyli wyjazdowy.
No, my będziemy...
Przygotowania do wyjazdu.
Przygotowania, nie jeszcze wyjazdowy, także spoko.
A właśnie mi się teraz przypomniało, bo ty na Librusie przyszła wiadomość, nie?
Jaka?
Że dzieci w województwie śląskim z okazji ferii mogą za darmo podróżować.
Pociągiem!
Ale
Koleje śląskie, ale...
nie do Zakopanego, bo tam jest...
<laughs> Z wyjątkiem połączeń do Zakopanego. No i teraz weź tu, no po prostu od razu Zakopane, gdzie tam najwięcej właśnie ciągnie turystów w te okolice.
I weź tu zrób kampanię reklamową.
Koleje śląskie dały promocję.
Tak. Gdzie się jeździ na ferie? W góry. No to po co dać w góry?
Ale nie no, w różne miejsca, bo nad morze też jeżdżą na ferie.
No, ja wiem, no ludzie jeżdżą po całej Polsce, ale większość jedzie w góry, no.
Ale większość narciarze i w te okolice, Zakopane. A Koleje Śląskie dały promocję, że nie.
A ja wiem czemu nie. Bo do Zakopanego można było jechać w Sylwestra. O, pociąg marzeń czy coś takiego jechał.
A, był pociąg marzeń, o.
A teraz trudno. Także do Zakopanego za darmo nie pojedziecie.
<laughs> No nie.
Ale na całe szczęście możecie jechać tanio Flixbusem o
Albo razem z nami jechać sobie i oglądać nasze vlogi. Jedziemy autobusem. Z jakiego powodu jedziemy autobusem?
50 zł bilet w jedną stronę.
Przecież mamy samochód.
Tak, bo my jesteśmy eko.
Co?
No bo do Zakopanego, słuchajcie, wjechać do Zakopanego, znaczy ja rozumiem, jak ktoś jeździ z nartami, no to wiadomo, sprzętu jest gratu. W Zakopanem, jak ktoś wjedzie autem, to jest po prostu masakra.
No w ścisłym centrum, tak, tak.
Korek, no ale jak gdziekolwiek chcesz dojechać, tam jest wszędzie blisko przede wszystkim.
Nawet w ogóle Zakopianka nie. Jedno auto nie zmienia.
Popatrzcie, 3 km pieszo spacerkiem do tego, z hotelu jest, do, jak się nazywa? Na stację dolną na Kasprowy. Na Gubałówkę w sumie przez Krupówki kilometr. Krupówki.
Nawet właśnie panowie taksówkarze mówią, że bardzo jest trudno o miejsce parkingowe w Zakopanem, jest bardzo zakorkowane miasto, więc no też ze względu na to, żeby sobie oszczędzić trochę nerwów, stresów, dajmy sobie spokój.
No bo małe. 3 godziny z Katowic.
To na razie, dziękujemy za oglądanie.
Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> Pa!
Pa! I napiszcie koniecznie w komentarzach, czy takie długie was te interesują, czy raczej wolicie takie krótsze.
Szczególnie Marka.
No właśnie, to był chyba najdłuższy mój wywód.
Wywody.
Pa!
Pa!
Pozdrawiam wszystkie moje fanki.
<laughs>